Cześć wszystkim, z tej strony Ewelina i dzisiaj jestem z Kają. Zaczynamy troszeczkę nietypowo, jesteśmy ubrane po domowemu, obie, jak widać. Przeszłyśmy chorobę tygodniową. Cześć Ala, Ala jeszcze choruje. Jak możecie zauważyć, jest w sukience.
Robi.
Nagrywam. Ala jest w sukience i w spodniach od piżamy, bo jeszcze nie czuję się za dobrze, ale sukienka musiała być, tak? Ale masz ładną sukienkę, Alu. Zrobisz obrót? To zrób. Obróć się tak ładnie. O tak, bardzo ładnie. Ze względu na to, że chorowałyśmy i Ala jeszcze nie jest do końca zdrowa, więc, więc nie będziemy nigdzie jeździć, nigdzie wychodzić. Będzie to vlog domowy, ale pokażę Wam, co będziemy w tym vlogu za chwilę robić. Tak poza tym jesteśmy w pokoju dziewczyn. Dziewczyny mają nową szafę. O taką. Ona jeszcze nie jest do końca zagospodarowana, jak zaraz zobaczycie. Troszeczkę jest już poukładane, muszę jeszcze dokupić wieszaków, ale tak jak widać tutaj na dole niewiele się rzeczy znajduje.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A co pani tu ma? Malowałaś coś?
Tak.
No i tu mój bidulu chory. No. I tutaj też jest drążek na wieszaki.
Bye. Bye.
Tutaj wisi alba z komunii jakby coś.
Bye. Bye.
A z drugiej strony oczywiście Ola już zdążyła zrobić bałagan. Eee, tak, jeszcze nie jest poukładane tak jak powinno być, ale fajnie, że są szuflady w środku.
Trzy. Trzy. Cztery.
Buty, schowaj te buty, bo to są Oli. Idziemy tam do pokoju? Chodźmy! Takim oto sposobem teleportowaliśmy się do drugiego pokoju i e, tutaj będzie robiona reorganizacja biblioteczki. Jak widzicie, na tej szafce, na tej półce właściwie jest wszystko. Od książek po jakieś notatki, smoczki, inne duperele.
Nie.
To wszystko, co jest na wierzchu położone, to praktycznie położył mój mąż, ze względu na to, że on ma taką przypadłość, że nie odkłada rzeczy na swoje miejsce, co mnie bardzo irytuje, ale raczej już tego nie zdołam naprawić. Co robiłaś? Malowałaś? To lepiej chyba na stoliku będzie malować. Na stoliku. A więc tak, zamierzam tutaj nieco poprzestawiać te książki i prawdopodobnie zobaczycie to w tym.
<laughs> Prawdopodobnie zobaczycie to w tym vlogu. E, dobra, do zobaczenia później. Jeszcze tak na szybko chciałabym Wam pokazać te dwie półki. Tutaj u góry mam T B R na jesień i książki, które już zdążyłam przeczytać, więc ta półka się raczej nie zmieni. A tu u dołu mam książki, które są wystawione na sprzedaż na O L X, więc jeżeli któraś Was zainteresuje, o matko, chore dziecko, to e, po wpisaniu fantastyka lub też książki obyczajowe na pewno Wam wyskoczą. Dobra, lecę zrobić sobie herbatę i będziemy powoli sprzątać. Dawno chyba nie widzieliście tej małej kruszynki. Już nie jest taka mała, ale za to ma bardzo słodkie puszki. Tak? Kaja? O matko. Kaja! A jak się uśmiecha, to nawet ma dołeczek w policzku tutaj, tak?
Cześć.
A kochasz Kaję?
Kocham.
A Kaja kocha Ale?
Kochana.
Kocha. A mama kocha?
Kocha.
Kogo mama kocha?
Ale.
I kogo jeszcze?
Mnie też.
Mnie też? O, moje dziewczynki! Zaczęłam segregować te książki, ale jak widzicie, no nie idzie to zbyt szybko i tak jak ja bym chciała, tam jest butelka Alicji z soczkiem. E, Tu mam mnóstwo książek, na podłodze jest mnóstwo starych książek, ale dziewczyny mi nie dają tego poukładać tak, jakbym chciała. To znaczy, w ogóle nie dają mi układać. W tym momencie koncepcja jest taka, bo przez chwilę koncepcja wyglądała tak, że będą od najjaśniejszych do najciemniejszych, czyli u góry będą same białe. Jednak zmieniłam tą koncepcję i będą wymieszane. Wymieszane, ale nadal jakiś ten e, klucz kolorystyczny będzie widoczny. Mamy już dwunasta trzydzieści, więc niedługo Ola się pojawi i może wtedy albo pomoże poukładać mi te książki, albo zajmie czymś małe, eee, żebym mogła to skończyć. Tam mnie widać, tam mnie widać. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba to ułożenie kolorystyczne. Ono pewnie jeszcze z czasem się będzie modyfikowało. Ale książki mam już ogarnięte, więc pozostaje nam posprzątać tylko resztę domu. Tak?
Tak.
Tak?
Dzień dobry.
A kto to jest? A kto to? A tu kto to? A tu kto?
A ta. A to ta. A to ta. Nie dojadę.
Nie da rady?
O tym?
Może być.
A. Papa! O nie, idziem.
Idzie?
Idzie.
Poszła?
Pupa.
No Ala, pokaż się. Jaką stylizację na dzisiaj wybrałaś? Niebieska bluzeczka, tak? A na spodenkach co masz?
Kosiek.
Kwiatuszki. Bardzo ładnie wyglądasz. Mama jak zwykle dres, koszulka i bobas. Zdrowa jesteś, Alu, już?
Juba.
Zdrowa? Chyba nie. Chyba nie.
Da da da.
Ja, chyba nie. A Kaja zdrowa?
Da da da. Juba.
Kaja zdrowa?
Juba.
Ej, chyba nie.
Juba.
A kto tu ma katar?
Bubu.
Bubu, a tu plasterek, żeby nie było kataru.
Tak.
Gotujesz dla mnie obiadek?
To.
A co będzie na obiadek?
Am.
Gdzie jest dzidzia? Jest tutaj. A Ala, Ala jest tu w lusterku, wyżej. Pomachaj, Alu. O, teraz was widać obie. Moje dziewczyny chore. W dalszym ciągu. Cześć wszystkim, z tej strony Ewelina i przychodzę do Was z update'em czytelniczym. Jest ze mną Kaja, za chwilę pojawi się pewnie też Ala.
Yes.
Wszyscy Cię słyszą, pięknie. Co to jest?
Tam jest.
Ale to jest chyba Oli. A Ola będzie zła, jak zobaczy, że wzięłaś.
Masz.
Połóż tam, gdzie było.
Dobra, update czytelniczy. Wczoraj wieczorem skończyłam Kosogłosa i ja tą historię znałam przede wszystkim z filmów, bo za książki zabrałam się dosyć późno i ten Kosogłos tak leżał, leżał i, i w końcu wypadałoby go przeczytać, więc przeczytałam. Nie pamiętałam zakończenia filmu, co może się wydawać dziwne, ale, ale dzięki temu kilka rzeczy mnie tutaj zaskoczyło.
I na.
Czy jestem usatysfakcjonowana zakończeniem trylogii?
Papa.
Otóż... Ym, nie do końca. Ja bym to zrobiła nieco inaczej, ale rozumiem, dlaczego tak się zakończyła ta seria, jak się zakończyła. Kiedyś może przeczytam tą balladę, ostatnią książkę z tej serii, jednak nie w najbliższym czasie. Jeżeli chodzi o książkę, którą będę teraz czytać, to miałam ochotę na Królestwo Dusz z mojego jesiennego T B R-u. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, jak również wysunie Wam się w karcie ten mój T B R, ale Ola postanowiła wybrać mi książkę. I wybierała spośród tego T B R-u i wybrała mi Mojrę, więc y, będzie czytana Mojra. Nie wiem, czy dzisiaj ją zacznę, czy ruszę chociaż troszeczkę. Będę się starała, ale jak to wyjdzie z tymi dzieciakami, to nie wiem.
Mamo, to to to.
Co się stało?
Papa.
Jak się czujesz?
Dziewczę.
Dobrze? Główka nie boli?
Nie.
To dobrze. I tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o update czytelniczy. Będę czytać Mojrę. E, może w tym vlogu uda mi się skończyć, zobaczymy. Cześć, przychodzę do Was z zakończeniem tego vloga. Jest już dosyć późny wieczór, więc tak się dogrywam na partyzanta. Zamknęłam się tutaj w pokoju, aby Wam troszkę opowiedzieć o tej książce, czyli Mojra, Przeklęte dzieci Inayari, e, Agnieszka Kulbat. E, co tu dużo mówić. Jestem, nie wiem, czy to widać, e, sto osiemnasta strona. O tak, tutaj jestem. Tyle mi jeszcze zostało, ta większa część. I cóż mogę powiedzieć, jeżeli akcja potoczy się tak, jak do tej pory się toczyła, to ta autorka ma szansę zostać moją ulubioną polską autorką, jeżeli chodzi o książki fantastyczne. Jeżeli chodzi o świat, to niezwykle mi się podoba. Bohaterowie również są na razie bardzo fajni. Sama historia toczy się bardzo fajnym tempem, wszystko mi na razie odpowiada. Ciężko mi odłożyć tę książkę na dłużej, bo ciągle myślę o fabule i o tym, co się może za chwilę wydarzyć. I tak więcej na pewno Wam powiem w podsumowaniu. Na pewno Wam więcej powiem w podsumowaniu, ale jak na razie jestem zadowolona i podoba mi się, naprawdę mi się podoba. Ten chaotyczny vlog może trwa nieco zbyt długo, ale postaram się jakoś to tak zmontować, żeby nie dłużył się zbytnio. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobał i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!